I rozsypał się zakład.
To robiłeś dłuż, długo lat, słyszę, że ty to robiłeś przez jakiś bardzo długi okres.
No dwadzieścia cztery lata i siedem miesięcy mam udokumentowane.
No i co się stało, że po tylu latach przestałeś?
Nie no, prezes przyszedł inny,
A, nowy szef.
nowy szef i ludzi za drzwi, to co się należało tam powypłacał.
Mhm.
I rozsypał się zakład, sprzedał to ziemię deweloperowi, rozwalił, a postawił bank, a firmę gdzieś poza Warszawę przeniósł czterdzieści czy pięćdziesiąt kilometrów.
Mhm.
I tam ludzie dojeżdżają.
Aha, dalej to funkcjonuje ten zakład ślusarski.
Tak, tylko dalej.
Ty już nie byłeś zainteresowany.
Nie, bo to jest daleko, aż za Kobyłką jeździ. Za Kobyłkę z Warszawy to już daleko.
Mhm. No tak, to daleko. Nie byłeś zainteresowany już. już.
Nie, no ja już swoje wypracowałem.